Cześć, dzisiaj zrobimy wspólnie świecznik z masy solnej. Potrzebna nam będzie masa solna, jakieś narzędzie i goździki. Na początek rolujemy wałek, robimy z niego kółko. Najlepiej, żeby to od razu już położyć na papierze do pieczenia. Ja tu tak zrobiłam przykładowo, bo ja już mam gotowy, ale to tak dla przykładu. I na tym wałku będziemy układać wszystkie nasze zrobione rzeczy, czyli jak zrobimy jesienny, czyli tak, wyklejone gruszki, jabłka, dynie, żołędzie, liście, winogrona. I po co nam goździki? Goździki nadadzą nam fajny charakter naszym wyklejonym rzeczom i piękny zapach. Pierwszy goździk, ja tu sobie to odłamię, tą kuleczkę. Załóżmy, że zrobimy najpierw jabłuszko, tak? I gotowe. Jabłuszko gotowe. I przyklejamy w ten sposób, tak? I mamy gotowe. Następny. Gruszka. W ten sam sposób. Najpierw robimy sobie kształt gruszki. Mniej więcej. I też tutaj robimy koniec gruszki. Tak samo możemy zrobić z jabłuszkiem, włożyć od tyłu, tak, żeby był i z góry, i z góry. I mamy gruszeczkę. A to tak pokazuję mniej więcej, bo ja już mam gotowe, więc to nie będzie tutaj nic stworzone. I tak samo jak robiliśmy jabłko, robimy dynię. Tylko z tym, że musimy tu takie zrobić po pękaniu naszej dyni. I mamy gotową dynię. Nic trudnego. Winogrona. Winogrona po prostu robimy kuleczki. Kuleczki najlepiej nie tej samej wielkości, najlepiej, żeby były mniejsze, większe, żeby to naprawdę było ładne, nabrało takiego charakteru winogron. I przyklejamy je do siebie i nakładamy też w ten sposób jakoś, tak? I co jeszcze? Aha, żołądź. No to tak też wklejamy kuleczkę i do naszego, że tak, no, kapelutka będziemy potrzebowali czegoś, co nada struktury. Ja tu mam takie chropowate.
I też nakładamy. Ojejku. Co, muszę przynieść trochę mąki. Ok. Żołądź tak samo. Ja tu mam trochę mąki, bo trzymałam masę solną w lodówce, bo wczoraj chciałam złożyć filmik, ale jedna część filmiku mi się po prostu nie nagrała. W tej, której pokazuję, jak zrobić właśnie, od czego zacząć. I tak. I już robimy żołędzia. Tu naszą czapeczkę formujemy mniej więcej. Tak trochę bardziej grzybek wyszedł, nie? I mamy żołądź. I też tak samo przyklejamy. Ok. Co jeszcze? Aha, liść. No to liść też nie jest trudno zrobić. Ja to tak zawsze mniej więcej wszystko. I wtedy możemy dodać. Tak. I gotowe. Ok, no to zabieramy się do pracy. Mniej więcej tak wygląda ukończony już nasz świecznik jesienny. No i co? No i teraz będzie schnął, podejrzewam, że około 50 godzin. Ja go zostawię na noc na parapecie, żeby sobie schnął, a w dzień będę go suszyła w piekarniku, gdzieś tak na nie wiem, 80-90 stopni przy uchylonych drzwiczkach, żeby nam się to nie wybrzuszyło.
Także jak już wyschnie, to wrócę z powrotem. Cześć, już mój świecznik wysechł i został pomalowany. Ja do malowania masy solnej przeważnie używam farb akrylowych, ale ponieważ chciałam taki uzyskać bardziej delikatny efekt i no, farby akrylowe odpadają w tym momencie, więc wpadłam na genialny pomysł, nazwijmy to, pomalowania cieniami do oczu. To jest akurat paletka Sleek, no kolory Candy, bo właściwie tak się nazywa paletka. Bardziej wiosenne niż jesienne, ale czy ja wiem, nie wyszło tak źle. Można zabezpieczyć masę solną jakimś lakierem, czy do drewna, czy zwykłym lakierem bezbarwnym do paznokci, ale ja tym razem nic nie dałam, ponieważ nie chciałam, żeby to błyszczało, chciałam, żeby to było takie matowe, jakoś tak bardziej mi pasuje w tym momencie. I nie bójcie się, że jak nie zabezpieczycie jakimś lakierem, to to napuchnie, czy to się zniszczy. Bo ja mam rzeczy, które są już mam zrobione 2-3 lata temu i nic się nie stało, mimo to, że w Irlandii jest przeważnie pogoda taka jak teraz, już narobiłam najazd na okno. Mniej więcej tak to wygląda. Jest albo mokra jesień, albo mokra wiosna. Innej opcji nie ma. Więc jeżeli u mnie nic się nie dzieje, to u Was tym bardziej, jeżeli mieszkacie w cieplejszym miejscu niż ja. No to tak. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do następnych filmików. Zapraszam też do subskrypcji. Pa!